Właśnie skończyłam ćwiczyć wzór na bluzkę Pamela, która jest dostępna na YouTubie. Zamierzam zrobić sobie taką bluzeczkę z krótkim rękawem na drutach. To jest moja próbka, składa się z dwóch motywów. Całość strony przedniej i tylniej będzie miała po 4 takie cebulki. Tak wygląda schemat, to jest jeden taki motyw. Tu mam wszystko opisane, jak się robi które oczka. Taki jest dosyć przystępny. Jak już go przećwiczyłam, mam nadzieję, że nie będzie wiele błędów. Nie mogę sobie właściwie pozwolić na błędy, no bo wiadomo, jak to w robótce na drutach. Czeka mnie oczywiście zrobienie szerszego ściągacza niż tutaj. No i potem oczywiście zszycie przodu i tyłu oraz modelowanie przy szyi. Podejrzewam, że czeka mnie nabranie na druty jakieś 74 do 80 oczek. Także życzę sobie powodzenia. Jest to plan na moje wakacje. W czasie wyjazdu zamierzam pracować nad tą bluzeczką. Zobaczymy, ile czasu mi ona zajmie.